Wącha. Nie wiem, chyba kot był tutaj, co? Lila, co tam jest? No. Ucha, to jak chłodno dzisiaj. Witam wszystkich. Jak zdążyliście zauważyć, to my na spacerze jesteśmy. Wieczorny spacer przed spaniem musimy zaliczyć. Niunia sobie chodzi, wącha. Nie wiem, chyba kot był tutaj, co? Lila, co tam jest? E, kota nie ma, ale... O, jest! Ty dobrze wiesz. Mały! Co ty tam robisz? Jejku. Kicia! Już idziemy zaraz, ją zabieram, tak? Niunia, chodź, gdzie jest piłka? Dawaj, nie, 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 ty nie kombinuj. Chodź tu. Lila, gdzie jest piłka? Bolc! Lila, Bolc! No, dobra dziewczyna, super to robisz. Och, ty, cwaniaku, ty. Już poszłyśmy sobie, maluszku. O, <laughs> kochany, ty to tylko wszędzie wyczaisz. Dobra, idziemy, Niunia. Dobra dziewczyna, chodź. Tak, dobra, tak się właśnie spokojnie, bez nerwów. No, super to robisz. Och, ty moje dziecko, no. Dobra dziewczyna jesteś. Dobra dziewczynka, mordko, ty. Chodź, idziemy dalej, tak? <laughs> Och Jezu, dumna jestem z ciebie, mój psiaku, ty. Taka dumna mama jest z ciebie, no. Chodź, no on poszedł, no. Ale zobacz. No widzisz, jest tam kotek. No, ale chodź. Możemy już iść? No patrzycie na ciebie. Zobacz, on fajny jest. Taki spokojny kitek, no. A ty też jesteś kochana dziewczyna. Kochana psina jesteś. Niunia, super to robisz. No i znowuż będziecie patrzeć na siebie z daleka, tak? Z odległości. Och. Oj, ty. Chodź, no. Możemy iść dalej? Zobacz, piłka czeka na ciebie, zobacz. O, gdzie jest piłeczka? Lila? No ja wiem. Obserwatora zapuściłaś, tak? Ja wiem, no. Był tam, ja wiem. Był przy naszej jabłonce, który, na której lubimy siedzieć, tak? <laughs> Dumna jestem z niej. Ojejku, dumna jestem, no naprawdę dumna jestem z ciebie. Tak. To co, możemy już iść? Popatrzyliście na siebie? Liluś? <laughs> Grzeczna dziewczyna. Zobacz, gdzie jest piłeczka? Lila, zobacz. O, ciu. No dawaj. <laughs> Nie, to ciekawsze, tak? Kot jest ciekawszy, popatrzeć na kotka. Dobrze, że jesteś grzeczniutka, no. Super. No i co, jeszcze usiądziesz mi? <laughs> Och jeju, kochany. Niuńka. Ale może już idziemy dalej. Idziemy się pobawić piłeczkami. Co? Piłeczką się idziemy pobawić. Tam ktoś też się bawi piłeczką, no. Liluś. No co, idziemy czy co? Oswojony kotek, no. To co, idziemy? Już, już się napatrzyłaś na niego? Odpuścisz już? Lila? Lila? Chodź, odpuścimy już mu, co? Liluś, chodź. No, się zapierasz, nie chcesz iść. Zobacz, piesek idzie. No <laughs> i się walnęłaś, ty, ty cwaniaku. Chodź, idziemy zobaczyć, gdzie jest ten piesio, tak? Idziemy zobaczyć? Lila? Okej. O, uciekł kotek. <laughs> Poszedł sobie, czmychnął. Och jejku, on chyba ma sposoby na ciebie. <laughs> No. Nie ma kotka, poszedł sobie. Piesek też poszedł. Możemy już iść dalej, czy nie? <laughs> Lila uwielbia czasami sobie poleżeć, poobserwować. Nigdy, nigdy na siłę jej nie zmuszałam, raczej, żeby sama chciała ten. Julia, no dawaj, chodź, idziemy. Chodź, gdzie jest piłka? Gdzie jest piłka? Gdzie jest piłeczka? No, dawaj, no. <laughs> Nareszcie odpuściłaś. No, dawaj, dawaj, chodź.